Yo osoby! Z tej strony Warp, wasza ulubiona przestrzeń pełna demonów. Mam nadzieję w każdym razie. W najbliższej przyszłości, jeśli jesteście tu nowi, jeżeli nie jesteście tu nowi, jak nasz główny bohater z podstawowej serii Gothica, to witam ponownie w Let's Play Gothic dwa Kroniki Myrtany Archolos. Prequel do Gothica jeden, a jednocześnie modyfikacja, w której jesteśmy sobie naszym drogim Marvinem, który zaraz zginie w walce z bagiennym jaszczurem. I właśnie zginął. No cóż, jak pamiętacie, prawda, szukaliśmy sobie brata i dalej szukamy brata. Który, który nie wiemy, prawda, gdzie jest, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że na tym bagnie. Więc będziemy go sobie dalej szukać na tym bagnie, tylko musimy najpierw zrobić to jakoś tak, żeby nie zginąć na nim. I to może być, prawda, niełatwe. Zwłaszcza kiedy atakują na takie paskudztwa jak tutaj. Widzicie, bagno jest niezbyt gościnne. Mając szczerą nadzieję, że nie zabiją nas e, węże błotne albo coś jeszcze gorszego. Udajemy się, prawda, w głąb. E, ale najpierw sobie troszeczkę może odnowimy H P. Mm, zupa korzenna, może nie. Szkoda troszkę. Ale pasztet też tak brzmi ok. No zostało H P. pięć, yy, czterdzieści pięć. Smażone mięso kretoszczura. Czemuż by nie? Yy, trzydzieści. A niech będzie szczur na patyku. Proszę bardzo. Między posiłek ze szczurzego mięsa lepsze to niż głód. No, bezdyskusyjnie. Na razie sobie zapiszmy, bo zaszliśmy już dzisiaj bardzo... A w sumie to nie zaszliśmy tak naprawdę daleko, ale udało nam się uciec przed wężami błotnymi, jaszczurami i strzelającymi do nas śmierdzącymi kulkami i krwiopijcami. To zgaduję, że jest to jakiś postęp.
Ale tu jest wszędzie ciemno. Okej. Jezus Maria, zginąłem. Znowu. O. Martwy aligator.
Co za paskuda.
Błagam nie, błagam przestańcie, błagam sio, błagam sio, błagam sio. O, jaskinia. Powiedzcie, że w tej jaskini nie ma tylko potworów, ale są też ludzie. O, udało się. Dotarliśmy bezpiecznie. Mam ci, mam ci jakąś pochodnię? Chyba mam. Dobra, jedziemy. Chcę do domu. Chcę do mojego ciepłego Archolos. O, siemanko.
Proszę, proszę, a kogo my tu mamy? Nie oddaliłeś się zbytnio od koszar, chłopcze? Oby tylko Roderich na ciebie nie nakrzyczał. Gadaj, kto cię przysłał i czego tutaj szukasz.
Tak naprawdę to nie chcesz tego robić.
Nie chcę, a to niby dlaczego? Tak myślałem, że zwyczajnie próbujesz mnie podejść.
O, zginąłem? Smażone mięso szczura, czemuż by nie? No to przynajmniej teraz jak zginiemy na strzała, to przynajmniej nie zginiemy mm, głodni, zgaduję. Dobra. E, wyraźnie nie udało się przekonać pana nijak.
Proszę, proszę, a kogo my tu mamy? Nie oddaliłeś się zbytnio od koszar, chłopcze? Oby tylko Roderich na ciebie nie nakrzyczał. Gadaj, kto cię przysłał i czego tutaj szukasz.
E, nie wiem, kim jest Salvi, ale spróbujmy.
Jestem jednym z ludzi Salviego. Wysłał mnie tu, bym załatwił dla niego kilka spraw.
Co takiego?
No, no.
Przyszedłem zwerbować kilku ludzi. Słyszałem o trzech facetach, których Cortez używa do brudnej roboty.
Wiem, o kogo ci chodzi. Czyli szykuje się krwawa akcja, co? Chodź za mną, pokażę ci co i jak.
O M G trzeci rozdział.
Jak leci?
Nie masz czasem czegoś do załatwienia u Corteza?
Mam. O M G rozdział trzeci. Tego się nie spodziewałem. Wśród łotrów. Siemanko. Imię Cortez.
Witam na pokładzie.
Co to właściwie za miejsce?
Nazywamy je przystanią Łotrów. Najgorsze łachudry z całej wyspy zbierają się tu, żeby chlać, walczyć na arenie, ubić interes i się dobrze zabawić.
Nikt nie zaatakuje mnie z powodu munduru straży?
Spokojnie, przez przystań przewinęło się już kilku renegatów. Skoro jesteś w środku, to znaczy, że jesteś w porządku. Niektórzy z naszych nie przepadają za strażą z oczywistych powodów, ale nie powinni ci sprawiać żadnych problemów. W razie czego zawsze możesz im dać po mordzie.
Panują tu jakieś zasady?
Jedyną zasadą, o jakiej musisz pamiętać na terenie przystani, to robić wszystko to, czego chce od ciebie Cortez. On jest kapitanem tego statku, a my jego marynarzami. Poza tym każdy tu dba o własne interesy. Jeśli ktokolwiek zobaczy cię ze sztyletem między żebrami, nawet nie kiwnie palcem, żeby ci pomóc. To nie miasto, gdzie czerwoni nie spuszczają z ciebie oczu.
Macie tu sporą samowolkę.
To niewielka cena za to, że możemy robić to, co nam się żywnie podoba.
Cóż, e, no, dyskusyjne.
Weszli tędy ostatnio jacyś trzej mężczyźni?
A jak wyglądali?
Jak zwyczajne łajzy.
Może i weszli, ale nie wiem, gdzie poszli. Zresztą sam się rozejrzyj. Masz chyba oczy, nie?
Gdzie mam teraz iść?
Widzisz ten budynek obok nas? Wejdź na górę. To dom naszego kapitana Corteza. Jeśli jest teraz zajęty, to będziesz musiał chwilę poczekać. Trafiłeś akurat na porę, gdy przyjmuje gości. Pamiętaj, by okazać mu należyty szacunek, a będziesz tu żył jak król.
Dzięki za wskazówki.
Mam na ciebie oko, nowy. Nie spieprz tego.
No okej. Zrobię co w mojej mocy.
Nie tak prędko, młody. Jest kolejka do rozmowy z szefem. Właśnie ma innego gościa i z tego co słyszę, rozmowa jeszcze chwilę potrwa.
Widziałem was w jaskini.
Robi się ciekawie. Co takiego w tej jaskini zobaczyłeś, chłopcze?
Dlaczego zabiliście Gonzalo?
Powiadasz, że Gonzalo nie żyje. Toż to prawdziwa tragedia. Śmierć osoby tak oddanej swojej pracy zawsze smuci.
Pytam poważnie.
Jeden Gonzalo w tą czy w tamtą, komu robi różnicę śmierć takiego robala? Skoro tak się o niego dopytujesz, to pewnie zdążył ci opowiedzieć swoją przykrą historię. Jego koniec powinien być dla ciebie lekcją, że z niektórych ścieżek nie ma powrotu. Dobrze ci radzę, młody. Nie wtykaj w to swojego nosa, a nic ci nie będzie.
Mówiliście coś o przejmowaniu interesu. Czy ten interes nie polega czasem na porywaniu ludzi?
Porywanie to takie brzydkie określenie. Zwyczajnie zajmujemy się transportem osób z jednego miejsca do drugiego. Czasami wbrew ich woli.
Mhm.
Wiecie coś o niedawnym porwaniu w Silbach?
W tej śmierdzącej wiosce? Staram się nawet tamtędy nie przechodzić, żeby nie przesiąknąć zapachem łajna. Do tego nie prowadzimy żadnego spisu kto, kogo i gdzie uprowadził, więc nie mam jak zbadać sprawy. Dowiedziałeś się już wszystkiego? Bo tracę ochotę na dalsze bycie miłym.
Wyglądasz na profesjonalistę. Chyba nie spartoliłbyś roboty tak bardzo, by dać się zauważyć wartownikowi i kilku okolicznym, prawda?
Jak bardzo niechlujnym nierobem trzeba być, żeby pozwolić na coś takiego?
Właśnie tego dopuścił się porywacz, a dokładniej porywacze, których tropię.
I pomimo takich tropów dalej nie znalazłeś swojego człowieka? Nie wiem, o którym z was gorzej to świadczy.
Znalezione przeze mnie poszlaki wskazują, że porywaczy było dwóch. Pierwszy z nich jest grubym wielkoludem, drugi szczupłym, zakapturzonym mężczyzną.
Hmm. Ten, jak go nazwałeś, gruby wielkolud, i nie próbuj mówić o nim głośno w taki sposób, może być dużym Benem. Z tym, że duży to znaczne niedopowiedzenie. Facet jest wielki jak golem. W wykonywaniu swojej roboty brak mu finezji i dokładności, co zgadza się z twoim opisem, ale jeśli chodzi o skuteczność i brutalną siłę, to nie ma sobie równych. Całymi dniami przesiaduje w loży, na piętrze karczmy Oskara. Jeśli faktycznie masz do niego interes, to życzę powodzenia. Będziesz go potrzebował. A teraz spadaj! Gdyby ktoś pytał, to się nie znamy. Nigdy się nie widzieliśmy i tak dalej. Wiesz co? Chyba poczekam z wizytą u Corteza kilka godzin. Możesz zająć moje miejsce i iść prosto do niego. Może tobie pójdzie lepiej niż tamtemu facetowi.
Tak mówisz.
Daj mi spokój.
Jeśli masz jakąś sprawę, to gadaj z siepaczem.
To jego imię? On ma na imię Siepacz? No dobra. Moment, to nie tutaj.
Czego tuż widzisz? To nie było takie trudne.
Okej.
Witaj, chłopcze! No podejdź, nie bój się starego wilka morskiego.
Musimy gadać przez ścianę?
O co chodzi?
Młody jesteś, siły pewnie trochę masz, a i z buźki całkiem dobrze ci patrzy, to pomyślałem, że możesz mi się przydać. Słuchaj, stary jestem, to nie wypływam już zbyt często. Większość czasu siedzę tutaj przy brzegu, wpatruję się w morze i wspominam dawne dzieje. Pewnego dnia, gdy już miałem iść ogrzać się przy ognisku, dostrzegłem coś pobłyskującego w wodzie. Kilka metrów od brzegu na powierzchnię unosiła się zakorkowana butelka z kawałkiem papieru w środku. Rozejrzałem się, czy nikt oprócz mnie jej nie widzi, no i poszedłem w jej stronę. Woda była tego dnia cholernie zimna, mówię ci. Dobrze, że nie złapałem wtedy jakiegoś paskudnego kaszlu. Wracając do historii, okazało się, że ten papier to mapa.
Jesus Christ. Fajnie, co, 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 co to ma wspólnego ze mną?
Niech zgadnę. Mapa skarbu?
Skąd wiedziałeś?
Śledzisz mnie? Kto ci zlecił odebranie mi mapy?
Spokojnie, po prostu zgadłem.
Masz szczęście, że moja potrzeba zdobycia wspólnika jest większa niż podejrzliwość. Pamiętaj, mam cię na oku. Nie traćmy jednak czasu i wróćmy do sedna. Myślałem, że takie rzeczy dzieją się tylko w legendach i pijackich opowieściach. Jak całe życie spędziłem na morzu, tak nigdy żem nie widział, żeby kto mapę chował w butelce i do wody wyrzucał. W całej tej historii jest tylko jeden problem. Stary już jestem i plecy kopać mi nie pozwalają. Potrzebuję kogoś, kto za udział w łupach będzie chciał trochę kilofem pomachać.
Czemu akurat ja?
A widzisz tych wszystkich zbirów, którzy są tu w okolicy? Gdyby któryś z nich dowiedział się, że mam taką mapę, to zabiłby mnie i okradł jeszcze tej samej nocy. Ty wyglądasz mi na takiego, co to łzę uroni, nawet gdy zabić ścierwojada musi.
Trochę, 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 trochę przeginasz, ale no powiedzmy.
Chętnie pomogę, jeśli wynagrodzenie będzie odpowiednie.
Oczywiście, chłopcze, oczywiście. Podzielimy się skarbem mniej więcej po połowie.
Mniej więcej?
Jeśli znajdziemy piękny złoty talerz, to przecież nie będziemy łamać go na pół. Nie jesteśmy przecież barbarzyńcami. To jak, zainteresowany?
Umowa stoi. Od czego zaczynamy?
Na mapie jest zaznaczonych kilka miejsc. Będziemy się spotykać w kolejnych lokacjach. Ty będziesz kopał, ja nadzorował, a po wszystkim podzielimy się łupami. Pierwsze miejsce znajduje się całkiem blisko przystani. Gdy wyjdziesz z bagna w stronę winnicy, po swojej lewej stronie powinieneś dostrzec małe jezioro. Tam się spotkamy, a ja wskażę ci, gdzie dokładnie masz kopać. Tylko nie zapomnij wziąć ze sobą kilofa. Do zobaczenia!
No wspaniale. Mam ci jakilof? Nie. Siemka.
Kim jesteś?
Jestem Rodrigo. Pilnuję, żeby nikt nie wbił Cortezowi noża w plecy i wykonuję dla niego różne inne zadania. Jeśli chcesz wiedzieć, co kiedyś robiłem, to mogę ci powiedzieć tylko tyle, że przez wiele lat razem z Simonem byliśmy najemnikami w tym samym oddziale.
Walczyliśmy nawet w bitwie o Warant. To były czasy. Dopiero potem zaciągnęliśmy się na statek Corteza. Wyglądasz na bystrego. Spytaj szefa, może znajdzie dla ciebie jakąś pracę.
Te wszystkie patusy i zwyrole są sobie całkiem miłe.
Do kogo należy ten dom?
Do nas, załogi Corteza. On jest tu szefem, więc lepiej się przy nim pilnuj.
Co tu robicie?
<laughs> A co ty taki ciekawski, młody człowieku? Dobrze, że nie gadasz z Simonem. Jak widzisz, jesteśmy biednymi rozbitkami z Wysp Południowych. Jakoś musimy sobie radzić. Tyle ci musi wystarczyć.
Strasznie sympatyczny typ ten Rodrigo.
Co słychać?
Jak mi kiszki marsza grają.
Może ci coś dać. Okej. Zgaduję, że czas pogadać z Cortezem i dowiedzieć się, jakiego typu jest osobą. Ale to już w następnym odcinku. Eee, dzięki za uwagę, moi drodzy. Fajnie, że wpadliście tradycyjnie. Eee, lajkujcie, subskrybujcie. Mm, Zostawcie jakiś ślad w komentarzu, macie chwilkę. Ewentualnie możecie mi dać trochę kasy na Patreonie. Um, wszyscy wiemy, że kasy nigdy dosyć, zwłaszcza jak się jest biedakiem jak ja. A tymczasem zapraszam was na kolejny odcinek. Um, no i wiecie. Pa, pa!